Dostanie jajkiem w głowę to wystarczająca motywacja, aby nie dać się zabić, prawda? Jak bardzo pływałem w jajkach? Oglądajcie do końca. To to mnie nie rzucaj <laughs> jeszcze.
Nie, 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 spokojnie. <laughs> Wiesz, co jest napisane? Dobre jajo.
Ja już się pocę ogólnie, nie? Ja już się boję.
Czuję się jak ze starym na plecach.
Swoją drogą widzowie, jest ze mną Cpotworek. Zapraszam na niego kanał.
Mam jaja. Nawet dziesięć.
E, ja, ja się ogólnie boję, nie? Ja się każdego przeciwnika teraz boję. Nara! Leć! Nie! Uuu. Wbijam się w niego. Dobra, dobra, tak! Jest! O kurde! Nie! Nie rób tego! <laughs> Jakie zimne takie, ty!
<laughs> Jakbyś się wywalił, jak się budujesz, to jest najgorsze chyba.
Daj spokój, nic mi nie mów.
O. Ło. Ło.
O nie!
Strzelają jeszcze.
O nie! Dionizy! Idź go, idź go tam!
dwieście I Q.
Ale tam jest drugi, nie?
No.
A, dobra, on sobie uciekł. O, ma firebola, coś czuję. O, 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 o! No nie. Dobra, może go trafię. Proszę cię! No nie. No nie, no jestem bez beda.
sto procent. Nie masz beda już?
No nie, no zaraz nie będę miał. No i nie mam beda. Ktoś tu leci!
Niebieski.
Czekaj, telefon, weź go. <laughs>
<laughs> No, ja się boję się o telefon. Komórę.
Ty! Jesteś poważny? O dobra, on to będzie skakał.
No właśnie.
Nara!
Sam sobie wyrosło.
A elo! Ej stary, no ręce to... Fajną mam diamentową zbroję? Za diamentową zbroję zostaw like. O, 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 o! Spitolił!
Nie stresuję się jak tak.
Patrz, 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 patrz! Jest! Mamy to! O!
Pierwsze jajo nie idzie do siebie, niestety. <laughs>
Widzowie, osiem tysięcy łapek i Cpotworek robi takie coś na swój kanał. Przyjmujesz wyzwanie?
Przyjmuję wyzwanie. Ale to musisz mi zbroję minecraftową ogarnąć.
Nie ma problemu, ogarniemy.
Dobra, okej, okej.
Od, od Laluny z butiku kupimy.
Do, dobra, <laughs> dobra.
Ej, od stresu mam mroczki przed oczami.
Uważaj! O, sorry.
Co?
<laughs> Sorry, sorry.
Jakie uwa- Pa, pa, pa! On nie wie, co on robi.
Ty jesteś skupiony, stary, nawet nie podskoczyłeś. Muszę to bardziej wyczuć jeszcze.
Grzesiek! Grzesiu!
Grzeje to jajko w tej łapie.
Potem takie ciepłe.
Ciepłe jajo.
<laughs>
Nie mogę.
O, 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 o!
On ci widzi? Co?
Plecy mam!
Jak tego słyszałem?
Co? No bo fireball... Nie!
Co jest? Spocisz na tym odcinku.
Zaraz widzę, powiedzą, że wycinamy ręki.
E? A nie wycinamy?
Co?
Dajesz sobie radę?
Daję. Ej, zostałem z ostatnim już! O, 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 o!
On jest enchantowany, może się zabić.
Nie da rady.
Nie no Maciek, proszę, daję radę.
Nie da rady.
Eee, czemu niszczysz to kilofem?
On nie wie, co jest grane w ogóle.
O, patrz teraz! No!
Nie no, ale ty... No co za łatwo ci idzie.
Ale to musi być takie nie, niespełnienie, co?
No.
Ba, ba! Nara.
No kogo ty trafiasz?
Cześć. Może nie będę jakoś mocno pływał dzisiaj w jajkach. Ale to źle zabrzmiało!
Właśnie.
Ale to źle zabrzmiało! O nie! Pa, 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 pa!
Co nie robili?
Ej, a nie, dobra, myślałem, że on jest diamentowy. No padaj.
<laughs>
Chamie! Pa teraz.
Double kill.
Ej, przepraszam widzowie, że was tak rozczarowuję, że nie przegrywam. I ciebie też.
Czuję się niepotrzebny w tym materiale.
Ty. Majcia to przed chwilą była. Majka poszła szukać jajka.
Ona nie ubiła się gdzieś?
A, a, pa! Tu kreta wystawiła!
<laughs>
I wygrywam. A jak tam zdrowie?
Elegancko. A twoje?
Trochę, wiesz, psycha sitting.
Możesz, możesz wreszcie przegrać?
<laughs> Wiedziałem, że zawsze mogę na ciebie liczyć, słuchaj. Czoło mnie swędzi. To jest przeczucie, że coś się złego stanie. Nie, nie. Naru. Gościu ma ich szalona kura. Ja jestem kaczka. No nie, no. Kaczki są silniejsze genetycznie od kur.
Macie, macie jakąś spinę z kurami.
Gościu, my chodzimy na ustawki. Ale fajnie, chłodno było. Znaczy, nie chcę, żeby mi było chłodno na głowie.
Masaż jajem? Ja coś czuję, że ty sam zginiesz. W sensie, że nikt cię nie zabije.
<laughs> Ta, tak, to jest prawdopodobne, to jest prawdopodobne.
Nikt cię nie zabije, tylko ty sam.
O, o nie! U, u, u. O nie! Nie, nie, nie. E, Michał! Tak nie... Tak nie mów! No nie! O! Ej, do ucha mi wpływa! O, spływa mi po uszach!
<laughs> Nic nie powiem. Masz...
O kur... Ej, tu czerwony przylaz. Jest tu! Nie! O, o gościu! Ja cię znajdę, czerwony, ja cię znajdę kiedyś. Kiedyś na evencie podejdziesz. Ej, on mi zniszczył beda. Leci za mną. Ja go nie słyszę, stary, to jest najgorsze, rozumiesz? Jest już! Dobra, zleciał bamber! I teraz go leję na brodę. Fajnie wygląda.
Właśnie pokazuję.
No przestań się ze mnie naśmiewać!
O kurde, prawie w to wlazłem.
Odżywka.
Kapie ci. Słuchaj leci.
Nie! Nie!
Nie mogę
O nie! Ale mi leci po plecach! O, ale mi spłynęło! I co się zacieszasz?
Masz, masz szczeku jezioro w uchu.
Nie. No nie. Nie. No. O.
O nie! No!
Czekaj, czekaj. Ja już nie chcę.
Straciłem beda, straciłem beda. Do ust mi wpływa, gościu. Jak wam się podoba film? Fajnie? Mi też. Lecę! Gościu! Padaj! Dobra. Ej, dlaczego mi obrażasz, Mikkon? Dlaczego? No i mam jajo.
Nie wiem, gdzie Kacper to zacznie. Ale masz dziwny łeb.
<laughs> Ej, to już boli!
No ja chcę, ale to nie... O! <laughs> Pierdykło.
<laughs> Nie trafiłem, ale dobra, po plecach może iść, nie ma problemu. Dobrze się bawisz?
No pewnie, że tak.
A ja nie właśnie. Nie wiem, czy mam gluty w nosie, czy to to jajko, <laughs> człowieku. Jest! Ale mi spływa, człowieku, z tyłu głowy.
No.
Co się patrzysz? Nigdy nie widziałeś, jak youtuber ma jajko na głowie rozbijane, gościu?
Nawet cztery.
To już cztery były?
Pięć.
Alex, proszę cię, podaj! O, stary, co ja mam na klacie? Ja nie wiem, czy to nie jest przylepione do koszulki przypadkiem.
No na pewno masz też w koszulce, no.
Nie, pocieszasz. Oczy mi się kleją, człowieku. Ja już wiem, co dziewczyny... Co? Nie, nic nie było.
Compilation.
Co? A co się dzieje? Patrz, co się dzieje. Z zginął! To jest moja arena.
Co ty gadasz?
Majnen!
Twój...
Majnen! Szymon Cioksek! Nara!
Klasa.
Patrzę na siebie w kamerce, człowieku, i nie, nie dowierzam, co ja robię ze swoim życiem. Krystian! Chodź no tu! To wygląda źle. To naprawdę źle wygląda. Czy nie, martw się, posprzątamy.
Proszę tam, proszę tam.
Czego dasz mi mopa, będę jak Harry Potter na miotle latał.
No ma klaga.
Nara. Proszę, nie trafiłem go. <laughs> Nara. Tu, tu, tu. Oho. On się żegna właśnie z łóżkiem. Powiem ci tak, takie masowe dostawanie jajem nie jest problematyczne, ale kiedy już trochę ostygnę... O, patrz co on ma.
Widzę. O, fuck.
Żebyś miał ciepłą poduszkę z dwóch stron, gościu! Czemu tu? Czemu?
Znaczy, tu? Tu?
No, mam sobie... Nie! Ała, po cycach mi spływa! <laughs> Powiem ci tak, chce mi się siku. Mogę walić pod siebie.
O, ale timing! Timing Boga! Patrz, kaszanka! No, dawaj! Widzowie, jeżeli wam się kanał podoba, a nie subskrybujecie, zostaw suba. I wbij do Cpotworka. I na Instagrama. Do mnie i do Cpotworka. Diana nas zabije?
Mm, raczej nie.
<laughs> Ty, patego!
Co on robi? Save gra. No. Jakoś.
Dobra, chyba go nie zrzuciłem, ale idę mu...
Nie, ale wyrok ma.
Ale on ma daleko.
No daleko ma.
On to przeżył? Tylko z nim zostałem.
No ale on ma wyrok, tak samo jak ty w sumie.
Dobra. Luks teraz. A podłoga ci się będzie świecić jak czeku lakierki mojego wujaszka na weselu.
<laughs> O, fajny N P C niewidoczny.
<laughs> Tak posprzątamy.
Widziałeś go?
O, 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 o!
Co jest?
Popatrzyłem na niego! G G!
<laughs> Spojrzenie, spojrzenie jaja.
O. Także to tyle. Pojajcowaliśmy sobie. Cześć.
Siema.